Witam Cię bardzo serdecznie w rozdziale numer dwa, czyli praktyczne zastosowanie inteligencji finansowej, ponieważ fundament za nami, wiesz już, jak patrzeć na inflację, wiesz, jak patrzeć na procent składany i wiesz, jak wykorzystywać kapitał obcy, czyli trzy wielkie czarne dziury, które do tej pory prawdopodobnie miałeś i one zasysały Twoją energię, zasysały Twoje zasoby i nie pozwalały Ci uaktywnić pełni Twojej inteligencji finansowej do tego, żebyś mógł wykorzystać do pomnażania swojego majątku i do pomnażania swojej zamożności. Mam nadzieję, a z reguły tak jest, że w kursie czasami się przewija, nie jest się skoncentrowanym i się mm, najważniejsze rzeczy z fundamentu inteligencji finansowej pomija, więc mam nadzieję, że jeśli tak robiłeś, to jeszcze raz do tych lekcji tak, tak naprawdę wrócisz. Chyba że jesteś w stanie odpowiedzieć na trzy pytania. Zaraz sprawdzimy, czy się uczyłeś, czy nauczyłeś. Bo pierwsze pytanie jest, ile trzeba inwestować przez sześćdziesiąt pięć lat przy procencie składanym osiem procent, żeby być milionerem? Pamiętasz kwotę? Jak nie, to wróćcie do lekcji o procencie składanym. Drugie pytanie z inflacji, czyli z lekcji numer jeden. Ile wynosiło wynagrodzenie najniższej krajowej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku? Pamiętasz? Jak nie, to ciężko Ci będzie wyobrażać sobie i posługiwać się praktycznie, obniżać ryzyko i wykorzystywać inflację w kolejnych lekcjach i w mądrych decyzjach. A trzecia rzecz, jaka była różnica między decyzjami mądrego Jana i nieroztropnego Janusza w lekcji numer trzy przy kredycie średniorocznym siedem procent i inwestycji czterech? Jaka tam była różnica? Pamiętasz? Jak nie, wróć do lekcji numer trzy, przerobię jeszcze raz, tak żebyś mógł w pełni korzystać z fundamentu, bo ciągle się będę odnosić do tych lekcji i w rozdziale numer trzy, gdzie będziemy już przerabiali bardziej zaawansowane przykłady i będę Ci pokazywać, jaka jest różnica między decyzjami mądrego Jana i nieroztropnego Janusza. Także startujmy.
Teraz bardzo głośną rzeczą jest nadpłacanie kredytu. Warto, nie warto. Mamy wakacje kredytowe. Warto, nie warto nadpłacić kredyt. Dlatego chciałbym, żebyśmy popatrzyli na to, co zrobi mądry Jan i nieroztropny Janusz. W naszym przykładzie mądry Jan i nieroztropny Janusz oczywiście chcą zakupić swoją wymarzoną nieruchomość i biorą pół miliona kredytu na trzydzieści lat. Tutaj chciałbym, żebyś sam popatrzył na swoją nieruchomość, bo jedni kupują za powyżej milion złotych, inni za pół miliona, inni za ćwierć. Chodzi o przykładową rzecz, tak żebyś złapał perspektywę warto, nie warto nadpłacać kredyt. Startujmy. Mamy pół miliona, kredyt trzydzieści lat, sześć procent średnioroczne oprocentowanie i wówczas rata wynosi dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych siedemdziesiąt pięć groszy. Co robi nieroztropny Janusz w tym przypadku i w sporej części yy, robi nieroztropny Janusz? Nieroztropny Janusz mówi: nadpłacam kredyt. I przy-, dla naszego przykładu przyjmijmy, że Janusz nadpłaca pięćset złotych kredyt średnio miesięcznie. Za każdym razem yy, chciałbym, żebyś wiedział, że masz możliwość nadpłacania kredytu w dwóch formach. Pierwsza jest taka, że masz wyższą ratę, yy, czyli do tych dwóch tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu siedmiu złotych siedemdziesięciu pięciu groszy do, dorzucasz pięćset i to powoduje, że masz wyższą ratę i skła-, skracasz okres kredytowania lub nie skracasz okresu kredytowania, a zmniejszasz ratę kredytową. Jakie dzięki temu tak naprawdę nasz nieroztropny Janusz wygenerował oszczędności? W pierwszym przypadku, gdy zmniejszał ratę kredytową, czyli okres został trzydziestu lat, to dzięki temu zaoszczędził dziewięćdziesiąt sześć tysięcy osiemset osiemnaście złotych siedemdziesiąt trzy grosze. W przypadku drugim, gdzie przez te dwadzieścia jeden lat miał, można powiedzieć, non-stop wyższą ratę o te pięćset złotych i spowodował to, że w wieku dwudziestu, po dwudziestu jeden latach spłacił cały kredyt, to dzięki skróceniu okresu kredytowania zaoszczędził sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, pięćset jeden złotych i dwadzieścia siedem groszy i mówi: jestem wolny, nie mam kredytu, spłaciłem go, zaoszczędziłem tak naprawdę tyle pieniędzy na odsetkach, czyli w pierwszym wariancie to jest dziewięćdziesiąt sześć tysięcy osiemset osiemnaście złotych siedemdziesiąt trzy grosze przy trzydziestoletnim okresie. W drugim przypadku skracamy do dwudziestu jeden lat, mamy pięćset złotych większą ratę, czyli na przykład pięćset plus przeznaczamy na spłacenie kredytu I zaoszczędziliśmy na samych odsetkach sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset jeden i dwadzieścia siedem groszy przy sześciu punktach procentowych kredytu. I to robi Janusz, czyli Janusz za każdym razem, jak ma wolne środki, to mówi, chcę nadpłacać kredyt, chcę być szybciej wolny od kapitału obcego, jest mi on niepotrzebny, chcę mieć poczucie wolności. I co robi roztropny Jan?